Od zawsze byłam zachwycana latami 80. poprzedniego wieku. Wydają się być one takie tajemnicze i dzikie. Moja radość, kiedy dowiedziałam się, że studio Dennaton Games wypuściło grę w stylu retro, była nie do opisania. Miami Hotline jest to gra akcji w wersji 2D, która emanuje niesamowitym stylem, ale czy to wystarczy, by się w nią dobrze grało? Przekonajmy się. Historia w Miami Hotline... Od samego początku ciężko tak naprawdę stwierdzić, o co dokładnie chodzi. Cóż, może po kolei. Grasz jako Jacket. Jest to człowiek, który przybiera trzy różne postacie, które w czasie gry toczą ze sobą nieustanny konflikt. Ciągle odbierasz telefon, który dzwoni w twoim apartamencie i dowiadujesz się, że musisz udać się do kolejnej nieznanej przez ciebie lokalizacji, by zrealizować cel, który został ci postawiony. Gdy już docierasz na miejsce, czeka na ciebie horda wrogów, głównie gangsterów. I nie pozostaje ci nic innego, jak ich wszystkich brutalnie wymordować, by móc dalej kontynuować grę. Czy jesteś hitmanem, czy może psychopatą? Z odpowiedzią na to pytanie będziesz się borykać przez całą grę. W moim mniemaniu historia Hotline Miami jest genialna. Nawet po zakończeniu gry będziesz toczył ze sobą spory, które z wcieleń głównego bohatera było najlepsze. Cokolwiek byś nie postanowił, jedno jest pewne: Jacket jest szalony. Fabuła odrobinę przypomina mi Pulp Fiction. Bieg wydarzeń nie jest odtwarzany w porządku chronologicznym, dzięki temu gracz musi myśleć i sam odpowiednio uporządkować wydarzenia. Lubię taki rodzaj historii, gdyż wciągają cię one jeszcze głębiej w grę i sprawiają, że cały czas chcesz wiedzieć więcej i więcej. Wszystko to razem wzięte jest intrygujące i tajemnicze, a takie klimaty wszyscy kochamy. Wizualna estetyka gry jest dla mnie największym plusem Hotline Miami. Wszystko, każda część gry jest wypełniona po brzegi blaskiem lat 80. Każdy wyższy poziom jest coraz lepszy i lepszy, także aż miło patrzeć. Gra wygląda tak, jakby została wydana w latach 80. Twórcy zadbali nie tylko o sam wygląd, ale także i sposób, w jaki się w nią gra. Wszystko, co pojawia się na planszy, emanuje wyrazistymi kolorami, nie wspominając już o samej krwi, która wszędzie tryska, czy tu i ówdzie leży zaschnięta. Dennaton Games dopracował każdy szczegół z nadgorliwą precyzją. Każdy model broni jest inny, dokładnie dopracowany, zresztą tak samo jak każda postać. Animacje są dobrze zrobione, idealnie oddając klimat tych szalonych lat. Wydaje mi się, że gra w tym temacie jest bez skazy. Emanuje po prostu swoim wyrazistym stylem. Genialnym stylem, który będzie bardzo ciężko podrobić.
W Hotline Miami nie usłyszymy głosów bohaterów, ponieważ system rozmów, który został w niej użyty, również wskazuje na lata 80. Treść rozmów pojawia się na ekranie w formie tekstu, a koło niego obrazek osoby, która mówi. Jeśli chodzi o soundtrack, to jest on doskonały w każdym tego słowa znaczeniu. Jest to połączenie techno i psychodelicznie brzmiących kawałków. Są one wręcz fenomenalne i nawet mimo tego, że w grze przyjdzie nam umrzeć jakieś milion razy, muzyka nam się nie nudzi ani nie drażni. Co do efektów dźwiękowych, są one również wspaniałe. Powiedzmy w ten sposób. Kiedy przyjdzie wam do rozwalenia przeciwnika z krótkiego dystansu za pomocą shotguna, wasze uszy naprawdę to poczują. Dźwięk błyszczy oryginalnością, utrzymując zarazem klimat czasów, które gra reprezentuje. Rozgrywka w Hotline Miami jest tak brutalna i sadystyczna, że najprawdopodobniej po zakończeniu gry będziecie się czuli, jakbyście potrzebowali kąpieli. Ruchy Jacketa kontroluje się za pomocą klawiatury, natomiast celuje się za pomocą myszki. Używa się im także do atakowania przeciwników i podnoszenia przedmiotów. Na początku każdego poziomu mamy wybór maski, w jakiej Jacket wyruszy na swoją morderczą krucjatę. Każda maska ma swoje specjalne właściwości. Dla przykładu, maska tygrysa podnosi atak wręcz do tego stopnia, że przeciwnicy mogą zostać położeni jednym strzałem. Maska żyrafy pozwala Jacketowi rozglądać się na dalszą odległość. Naprawdę mi się podobał sposób, w jaki różne maski zmieniają całą rozgrywkę. Będziecie mogli wybrać taką, która najbardziej odpowiada waszemu stylowi gry. A mimo to i tak przekonacie się, jak niesamowicie trudna jest gra Hotline Miami. Każdy poziom polega na tym, żeby wybić wszystkich w budynku. Problem polega jednak na tym, że Jacket może zginąć od jednego uderzenia przeciwnika, więc przejście poziomów jest okupione wieloma próbami i wieloma błędami. Przeciwnicy są sprytni i bardzo skuteczni w swoich atakach, więc jakieś 9 na 10 razy, kiedy będziesz ginąć, a będziesz ginąć niezwykle często, będzie wynikało to z niezauważonego ruchu. Ale to nie dlatego, że gra jest nieuczciwa. Mimo tego, że Hotline Miami jest maksymalnie ciężką grą, gwarantuję wam, że nie będzie to w żaden sposób frustrujące albo denerwujące. Nie przyjdzie też raczej nikomu do głowy rzucenie tej gry w cholerę w połowie. Jest w niej coś takiego, że po prostu próbujesz dalej i dalej, aż do skutku. Jeśli chodzi o system walki, to mogę opisać ją jednym słowem. Przemoc. Możemy najpierw znokautować przeciwnika za pomocą pięści bądź drzwi, żeby później dobić go już leżącego. Możemy używać różnych narzędzi, takich jak kije baseballowe, rurki czy miecze, żeby likwidować ich w szybszy i barwniejszy sposób. Mamy też oczywiście do dyspozycji cały asortyment strzelnicy. Jeśli chodzi jednak o broń palną, używanie jej w pomieszczeniach, gdzie jest dużo przeciwników, po prostu nie ma sensu, ponieważ najzwyczajniej w świecie zwraca to za dużo uwagi. Według mnie, zamiast zgrywania Rambo i wbiegania na środek piętra pełnego uzbrojonych przeciwników, o wiele bardziej sprawdza się metoda przyczajenia i likwidowania jednego celu po drugim.
Trochę rozczarowujące jest jednak to, że mamy stosunkowo niewiele rodzajów przeciwników. Walczenie z tymi samymi przeciwnikami może stać się nużące, ale nie jest to z pewnością duży problem. Większość graczy najprawdopodobniej w ogóle się nie zorientuje. Kolejnym aspektem w Hotline Miami są walki z bossami. Są one również wykonane w mocno oldschoolowym stylu i zanim uda nam się z nimi uporać, będziemy musieli poświęcić trochę czasu na poznanie ich zachowań i ataków. Uwierzcie mi, niektórzy z nich są arcytrudni i frustrujący, jednak pokonanie ich daje niezapomniane uczucie satysfakcji. Jedynym problemem a propos walk z bossami jest to, że nie było ich dostatecznie wiele. Te rozdziały były świetne, a świadomość tego, że jest ich tylko kilka, była naprawdę przygnębiająca. Na szczęście jest po co wracać do gry nawet po jej ukończeniu. Na końcu każdego poziomu dostajemy punkty i końcową ocenę. Możemy wrócić do każdego levelu i starać się poprawić swój wynik. A uwierzcie mi, będziecie to robić, ponieważ te punkty mogą być później użyte do odblokowania nowych broni. Ogólnie rzecz biorąc, Hotline Miami jest najlepszą tego typu grą retro, w jaką kiedykolwiek przyszło mi grać. To krwiożercze i pełne brutalności doświadczenie było naprawdę bardzo ciekawe i na długo pozostanie w mojej pamięci. Hotline Miami było dla mnie niesamowitym zaskoczeniem. Każda sekunda, jaką spędziłam na Florydzie z lat 80. była dla mnie wspaniała. Gra posiada intrygującą i unikalną historię, ciekawą oprawę graficzną, soundtrack, który będzie Ci towarzyszył jeszcze długo po zakończeniu gry i rozrywkę, która z jednej strony jest ciężka jak cholera, a z drugiej przynosi niesamowicie dużo frajdy. Gra kosztuje niecałe 10 euro, więc to jest tak naprawdę dobra cena jak na grę na tym poziomie. Jedyną jej wadą jest to, że jest troszeczkę za krótka. Dobrą wiadomością jednak jest to, że zabrała niesamowicie dużo nagród i pochwał. Dzięki temu twórcy gry zabrali się za tworzenie kolejnej części. Tym razem osadzona ona będzie w klimacie lat 90.